Cześć! Chciałem dzisiaj zacząć taką nową serię, próbowanie różnych smaczków z różnych części świata. I dzisiaj mamy norweskiego łosia. Takie oto salami, jakkolwiek to tam nazwać. Także dzięki, Ola, za smaczki i próbujemy. Dostałem też kabanosy i te kabanosy były troszkę dziwne, ale nie były z łosia, tylko z czegoś z renifera. I one były dosyć dziwne. Nie wiem, pachną delikatnie czymś, ale nie wiem czym. Taki śmieszny mają kształt. W ogóle te ząbki tutaj takie. Nie jest niedobre. Nie zachwyca mnie. Ten smak dziczyzny na koniec taki troszkę dziwny. Szpek Polse. Aż się boję mm, prze, przetłumaczyć, co tu pisze na z przodu, bo pisze coś swin, elk. Coś obawiam się, że tutaj jest tylko dwadzieścia osiem procent tego mięsa właściwego. Ale ten posmak jest dziwny. Nie do końca. No. Viking Snacks N O. Nie wiem, czy to wikingi, wikingowie faktycznie jedli. Tym dłużej mam ten posmak w ustach, tym jest dziwniejszy. Śmiesznie, ale to nie mój smak. Jest to z tych dziczyzn, ale bardzo dziwnych dziczyzn. Ale dzięki za spróbowanie. Do kiedyś. Hej!